Dużo osób mówi albo Michalczewski, albo Adamek.
Nie, ja to jestem malutki. Słabutko, ja bym ich wypykał do zera. No nie, no to ja trochę grałem.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, razem z nami Tomasz Adamek. Przepytamy cię z takich krótkich, ale treściwych pytań. Jaka była twoja najtrudniejsza walka?
Paul Briggs.
Pierwsza walka.
Pierwsza walka Paul Briggs.
Kto był najlepszym technicznie rywalem?
Było wielu, nie można wymienić jednego, bo wielu miałem bokserów, którzy walczyli technicznie bardzo dobrze. Bardzo niewygodny był Chambers, którym wygrałem. Dobrze, wtedy byłem bardzo szybki i wygrałem, bo bardzo trudny, śliski do boksowania.
Kto zadał ci najmocniejszy cios?
Walker. Jak mnie pociągnął, to na 4 się obudziłem.
Musiałeś wstawać.
Trzeba było, miałem 4 sekundy wstać i dalej walczyć.
Za którą walkę zarobiłeś najwięcej pieniędzy? Dudków.
Kliczko.
Czyli jednak tu w Polsce się dobrze zarabia czasem. Z kim żałujesz, że nie zawalczyłeś?
Nie ma takiego nazwiska.
Mhm. Nie masz takiegoś, na przykład Michalczewski miał Roya Jonesa Juniora, zawsze się mówiło o tej walce, ty nie marzyłeś o jakiejś walce.
Nie, nie, nigdy nie miałem. To z tymi, co planowaliśmy walki były, więc nie było takiegoś przeciwnika, który by unikał czy nie chciał walczyć.
Pięściarze robią różne treningi, biegają, mają sparingi, mają treningi siłowe. Jaki jest twój ulubiony typ treningu?
Lubię tarczować, bo wtedy trener widzi twoje błędy i poprawia cię, mimo to, że już kariera jest długa. No jednak te błędy się popełnia. Gdzieś tu podnieść rękę, bardziej ruszaj głową. Także technika to jest podstawa.
To tak schodząc z boksu, ulubiony samochód?
Mercedes.
Ulubiony posiłek?
Placki. Placki Adamka. Nawet są w Elements.
Są w Elements, można zjeść. Też w twoim vlogu można zobaczyć, jak takie placki zrobić. Ulubiony drink?
Woda.
Woda. Nie wino.
No jak po walce to czerwone wino, a teraz tylko woda.
Twój ulubiony film?
Braveheart?
A, dobry film, bardzo dobry film.
Oglądałem go z 5 razy.
O waleczne serce, jak Tomasz Adamek.
Waleczne serce, tak.
Najlepszy polski pięściarz zawodowy.
Trudno ocenić, jest wielu dobrych pięściarzy.
Dużo osób mówi albo Michalczewski, albo Adamek.
Nie, ja to jestem malutki. Ważne, żebym tam był w niebie, to jest najważniejsze, a tutaj to są oceny ludzi. Nigdy tego nie robiłem.
Ulubiony sport poza boksem?
Jest wiele sportów. No, lubię grać w siatkówkę, lubię grać w kosza, w tenis. Ostatnimi czasy w Stanach gram w tenis ziemny.
Widziałeś, że Szpilka teraz z Michalczewskim mieli pojedynek, to może...
Michalczewski, no ale tam słabutko, ja bym ich wypykał do zera. No nie, no to ja trochę grałem. Ja grałem, dużo grałem w tenis ostatnie lata w Stanach.
Czyli ludzie mówią rewanż Szpilka Adamek, to może w tenisie.
A no to jest, to tam, nie wiem, czy oczko zrobi jedno.
Wyzwanie chyba zostało rzucone. Najlepszy pięściarz wszechczasów to moje ostatnie pytanie.
Też nie można powiedzieć, że był jeden, bo mówią Muhammad Ali, przecież ja lubiłem, jak walczył Mike Tyson, czy Floyd Mayweather, uważam jeden z lepszych pięściarzy, który nie przyjmował ciosów. Wielu wojowników, że meksykańskich, i Barrera kiedyś walczył. Nie, no to nie można powiedzieć, że ktoś był najlepszy i czy to Polska, czy USA, no każdy ma swój czas i prime i wielu jest znakomitych pięściarzy.
Dziękuję ci bardzo.
Nie dziękuję, odrobisz polu. Jak to gorole gadają, bycka wygoni, <laughs> sionka zje, wiesz jak jest.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.